Z Natalką skończyliśmy serial The Bear na Disney+. Historia wydaje się może mało interesująca dla większości. <clears throat> Sorki za mój głos, ale chyba przy ostatnich nagrywkach z drona to trochę mnie tam przewiało i w tym tygodniu się trochę męczę z gardłem i ogólnie z kaszlem. No ale mianowicie wracamy do serialu. Kucharz z gwiazdką Michelin wraca do swojej rodzimej miejscowości, przejmuje lokal po bracie, który jest lekko upadający. Oczywiście musi go odratować. Historia wydaje się prosta, <clears throat> ale ona nie opiera się, ten serial nie opiera się przede wszystkim na opowiadaniu całej tej historii, tylko raczej na relacjach między załogą i naprawdę ogląda się to jak serial akcji. Mocna polecajka. Właśnie zaczęliśmy dopiero drugi sezon, 2 odcinki i nie ma opcji, żeby to schrzanili. Także mocne 9 na 10 z serduszkiem. Polecam. Teraz chwila przerwy pomiędzy personalami. Zabieram się do pierwszego posiłku, a zarazem przedtreningowego. I tutaj mamy tą mityczną jaglankę z białkami jaj, z sosem zero i truskawkami. To jest 80 gramów węgli, 60 białka. Tłuszczu tam w ogóle nie ma. Nie wygląda to <laughs> zachęcająco, ale gwarantuję Wam, że to jest petarda. No i teraz szybko jem, potem jeszcze 2 personale, swój trening i na popołudnie wracam. 16, nie, 15 godzinę do 18 i od razu uciekamy na galę.
Co nagrywasz?
Gotowa?
Tak, ale mam zakwasy wszędzie po wczorajszym treningu.
A dzisiaj bareczki i łapy. Pokaż jeszcze raz bicepsy widzowi.
Nie, bo ja mam małe.
No pokaż jeszcze raz.
Później.
Pochwal się.
Później. <laughs>
Dobra.
Kolejnym moim ćwiczeniem w planie treningowym są wyciskania na barki na Smithie. Jest to świetne ćwiczenie, jak chodzi o rozwój mięśni naramiennych, ale bardzo często popełniacie tutaj podstawowy błąd, czyli wyciskacie zbyt pionowo, przez co łokcie wam uciekają za plecy, co stwarza duże ryzyko urazu dla naszych mięśni naramiennych. Dlatego, jeżeli chcecie zniwelować to ryzyko, ustawcie sobie ławkę pod kątem tak 60-80 stopni, przez co wasze łokcie będą szły idealnie pod sztangą albo delikatnie przed sztangą, co zniweluje ryzyko kontuzji naszych barków. Ruch wygląda następująco. Łokcie są skierowane idealnie pod sztangą i jest to jak najbardziej optymalny ruch dla naszych barków. Taka optymalna rada od optymalnego trenera. Pamiętajcie o tym.
Dobra, moi drodzy, my już jesteśmy po treningu. Cardio też zakręcone, 45 minut u mnie. U ciebie ile?
Ja 25. Mi rozpisałeś.
No, żeby się dzisiaj wyrobić z tym wszystkim, to posiłek potreningowy już na siłowni, prosto.
Jak przystało na siłowniowego świra, ryż z kurczakiem.
A u mnie tradycyjnie naleśniczki. Także smakuwa.
I widzimy się chyba w domu dopiero.
Na pewno w domu.
<laughs>
Dobra widzowie, robota skończona. Teraz jedziemy dopingować Małgosię. Zdążymy, 19 jest, nie? Ma jeszcze pół do jest. O, Gosia dopiero pół do dziewiątej wychodzi.
Pół to jest.
Także rura, ogień, jedziemy.
Runda pierwsza.
Jedziesz, Gosia, po swoje.
Runda druga. Panie i panowie, sędzia Grzegorz Szczepanik przerwał to starcie po 2 minutach i 10 sekundach drugiej rundy. Starcie, które przez nokaut techniczny zwycięża Małgorzata Popowicz. Złotą statuetkę zwycięskiego pojedynku wręcza.
Ogólnie to ja mam duży sentyment do tego kina, bo nie dość, że to jest chyba drugie kino, bo jeszcze było, <laughs> Kacper właśnie zrzucił Pepsi, a wchodzimy do kina tam i nie chciałam, żeby to się tam tak odgazowało. Jeszcze było chyba ognisko, ale to zamknęli, jak ja byłam mała albo jeszcze wcześniej. A do tego kina tutaj poszłam jako pierwszy raz do kina i pamiętam, że ja ogólnie mam urodziny w sierpniu, więc, ale zawsze chciałam mieć urodziny w przedszkolu, żeby przynieść cukierki, tak jak inne dzieci. No i mama mi zorganizowała w czerwcu, jakby pogadała z panią, żebym przyniosła te cukierki i były takie urodziny szybciej. I po tych właśnie urodzinach mama mnie odebrała z przedszkola i pierwszy raz przyszłam tutaj do kina, a jeszcze tam był taki mały sklepik. Kupiła mi cukierki pudrowe i na jakąś bajkę tu przyszłam z nią i pamiętam nawet, gdzie siedziałam, ale nie pamiętam, co to była za bajka.
Dobra, wyszliśmy właśnie z kina po tym filmie Challengers. W skrócie, jeżeli komuś się nie chce słuchać, to nie polecamy.
Ja nie wiem, skąd takie dobre opinie są.
Właśnie w trakcie seansu, tak z ciekawości wszedłem na Filmweba z notatką, zobaczyć, jakie tam od krytyków są recenzje i są dosyć wysokie te oceny.
Ja naprawdę...
Tam 8, 9 nawet się pojawiały, ale ogólnie jak miałbym tutaj opisać ten film, no to film opowiada o trójce tak naprawdę sportowców, dwóch mężczyznach, jednej kobiecie, którzy są dobrze prosperującymi tenisistami.
Babeczka łapie kontuzję, spotyka się najpierw z jednym, potem z drugim i przelewa niespełnione ambicje po prostu na tego drugiego, który jest jej mężem później.
Dobre. Nie, ogólnie scenariuszowo ten film moim zdaniem leży. Czułem się, jakbym oglądał jakąś teenage dramę po prostu, tylko że z wyższą kategorią wiekową.
No, naprawdę.
I poza tym, że realizacja była ładna, bo dobrze jest nagrany, fajne są ujęcia naprawdę, ale poza tym, że są ładne ujęcia, to na przykład moim zdaniem trochę burdel jest, jak chodzi o chronologię, bo cały czas przeskoki czasowe.
Ładne ujęcia są, tylko tyle, ale <laughs> momentami to w ogóle tak mnie trochę cringe łapał.
Dobra, tam cringe to już jedno, ale poza tym, że są co chwilę jakieś przeskoki czasowe i łatwo się wybić z rytmu, no to scenariusz przede wszystkim leży moim zdaniem. No naprawdę, to ja czułem się, jakbym jakieś trudne sprawy oglądał. W pewnym sensie.
No tak.
Ja tak naprawdę mogę czwóreczkę dać tylko i wyłącznie za to, że ładnie wygląda.
Za ujęcia.
No, że ładnie wygląda.
No ja się podpisuję pod tym i nie rozumiem skąd.
No i można powiedzieć, że te jeszcze kreacje aktorskie dobrze, no, dobrze odegrane, bo aktorzy też spisali się, ale poza tym no słabiutko, słabiutko. Widać, że producentem była Zendaya, bo jest taki typowo babski.
No.
To jest taki sportowo, romantyczny film. Chociaż ten sport to tak na drugi plan ucieka w pewnym momencie.
No.
No, a reżyserem tego filmu jest Luca Guadagnino, co już może dużo, dużo tutaj nakreślić, bo on chyba najbardziej zasłynął z filmu z Timothée Chalametem, Call Me By Your Name, Tamte dni, tamte noce, i tamten film to był o związku dwóch gejów.
Nie no.
Oczywiście to homoseksualistów, przepraszam bardzo, żeby tutaj poprawność polityczną zachować.
Homoseksualistów.
Oczywiście troszeczkę niezrozumianym w świecie. Musieli się z tym ukrywać i jeżeli widzieliście tamten film, to już możecie sobie troszeczkę dopowiedzieć mniej więcej, jak ten scenariusz będzie wyglądał. No w każdym razie nas nie kupił.
W ogóle.
Nie polecamy.
No.
Lepiej czekajcie na małpy. Małpy 10 maja, bo Królestwo Planety Małp.
Ja ostatnio obejrzałam wszystkie małpy i ja jestem zachwycona.
Ja jej mówiłem, że Planeta Małp to jest jedna z najlepszych serii.
<laughs> Ja jestem naprawdę zachwycona i ja czekam na premierę czwórki.
No jak jeszcze nie oglądaliście, to macie szansę nadrobić trzy części. I pamiętajcie, że to jest jedna z niewielu serii, która z części na część jest coraz lepsza.
No, on mi powiedział, że pierwsza część jest ogólnie słaba, a pierwsza część mi się mega podobała.
W porównaniu do następnej.
No tak, no tak. I z każdą następną było coraz, coraz lepiej.
A trzecia to już jest w ogóle petarda. Apes Together Stronger, pamiętajcie. No i w tym odcinku przepraszamy za troszkę gorszą jakość audio, bo zapomnieliśmy po prostu mikrofonów krawatowych. No ale w montażu postaramy się zrobić co się da, żeby troszkę tą jakość podnieść. Także jeszcze raz się z Wami żegnamy. Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć. Chodź, chodź. Patrz, mam smaczka dla Ciebie, chodź. No. Pomachaj widzowi. Nela, pomachaj widzowi. Nela, daj głos.
Daj głos. Daj głos. Daj głos. Daj głos.
Dobra, Nela też się z Wami żegna. Wczoraj po gali wróciliśmy późno do domu, nie chciało już nam się nagrywać, byliśmy tacy zajechani, że nic sensownego byśmy nie powiedzieli. No i
Wróciliśmy, zjedliśmy i poszliśmy spać tak naprawdę.
tak. W sumie to już spaliśmy prawie, że w drodze, a w domu już nic sensownego byśmy nie ukrycili. Także chcielibyśmy serdecznie pogratulować zwycięstwa Gosi.
Tak, no bo bardzo ładnie <laughs> załatwiła przeciwniczkę.
Świetna walka. Tak, w drugiej rundzie techniczny knockout. Fantastycznie. Dominacja od pierwszych minut. Dlatego kibicujemy mocno i trzymamy kciuki za kolejne sukcesy. No i mamy nadzieję, że vlog Wam się podobał. Zapraszamy do oglądania kolejnych materiałów. Gdzieś pewnie teraz już po internecie śmiga materiał od naszej ekipy z Warszawy.
Tak, od Sylwii i Pawła.
Także jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszamy do zapoznania się, żebyście również ich poznali lepiej. No, a my jeszcze dzisiaj wieczorem uciekamy do kina na The Challengers z Zendają. Może jeszcze coś dogramy po seansie, czy warto, czy nie warto. No i chcielibyśmy serdecznie Wam podziękować za oglądanie tego materiału. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Kultura Sylwetki. Cześć!
Pa!